Nadal czekamy za wynikami oceny. Tutaj 3 króliczki, samiczka, samiczka, samiec i kart jeszcze nie mamy. Zobaczymy, co to będzie. Tu jest totalnie wszystko. WJS-y, mamy baranki, tam mamy bosy. O, bosy takie. Wiednie szare. Następne Wiednie. Tu mamy wiedeńskie białe, nowozelandzkie czerwone. Tu też są Wiednie białe. One już są pooceniane. Te tutaj w trakcie oceny, bo karty są zabrane. No i nadal czekamy za nowozelandzkimi białymi, bo kart ocen jeszcze nie ma. A ja się nie mogę doczekać, co ja dostałem. Tutaj są 3 moje. Samiczka, samiczka i samiec. Zobaczymy jeszcze jak z tymi samiczkami, bo szczerze miały trochę małą wagę, ale no może się uda, zobaczymy. Samczyk naprawdę fajny byczek. Łeb dostał, no ale nadal czekamy za wynikami i zobaczymy, co to będzie.
Tu mamy nasze Nowozelandy. Samiczka, samiczka i samiec. Naprawdę fajna okrywa. Takie gładziutkie. Mimo wylinki udało się zwalczyć to. Jest naprawdę miodzio. U tej samiczki zwłaszcza. Samiec, no tak w miarę. Ta się trochę sypie. Zobaczymy, co to będzie, jak przyjdą karty ocen i będą wyniki. Samczyk fajny. On ma dopiero 10 miesięcy, więc wiadomo, jeszcze urośnie i może być potężny, ale nie ma co zachwalać na początku. Wszystko z czasem. No. Nowozelandów w ogóle jest no sporo. Tu, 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 nadal tu, tu już kończymy. Tu już inna rasa. No i tu, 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 tu. I to się tak ciągnie aż do samego końca, tam do sędziów. No, kończą chyba robić karzełki i będą rozkładać te karty ocen, więc zobaczymy, co z tego wyszło. Tak samo u Wiedni, bo jeszcze nie mamy nawet.
Zaraz.
Nierówna maska.